Nie wiem, czy wszyscy wiecie, kim jest Elon Musk.
His interest in Mars spawned SpaceX, rockets that can come and go.
Zobaczcie, czym się zajmuje. SpaceX, rakiety Elona Muska chcą wylecieć na Marsa. Elon Musk przedstawia elektryczne samochody.
And then there is Tesla, his vision for electric transportation.
Osobą roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego jest Elon Musk.
Reshaping
Zmienia on życie na Ziemi i prawdopodobnie też zmieni życie poza Ziemią.
Witajcie, dziś zapraszamy na film w oparciu o film z Living Waters o tym, czy Elon Musk, właściciel SpaceX, Tesli, teraz już Twittera, jest człowiekiem zbawionym.
Kiedy zobaczyłem, że Elon Musk udziela wywiadu w programie Babylon Bee, miałem masę pytań. Zastanawiałem się, dlaczego tam poszedł. Czy on jest chrześcijaninem? Czy on wie, że to organizacja chrześcijańska? Ale kiedy zobaczyłem, że to jest prawda, nie mogłem się doczekać, aż ogłoszą mu Ewangelię. Przewijałem film do przodu i czekałem.